Sytuacja za wschodnią granicą sprawia, że wiele osób aktualnie odczuwa uzasadniony lęk i strach. Inwazja Rosji na Ukrainę zaburzyła nasze poczucie bezpieczeństwa i budzi w nas złe, trudne do opanowania emocje. Jak sobie z nimi radzić? Jak pomóc naszym bliskim, a szczególnie dzieciom zrozumieć tą niecodzienną sytuację? Wybuchy, strzały, ranni ludzie, płacz uciekających przed wojną ludzi. Te straszne sceny od kilku dni dzieją się na naszych oczach i dosłownie tuż obok nas. Wojna w Ukrainie wywołuje wielkie emocje. Strach miesza się z niepewnością, a żal z niepohamowanym gniewem i bezsilnością. Jak sobie radzić z takimi trudnymi uczuciami? Musimy postarać się je oswoić.
My doświadczamy teraz bardzo trudnych emocji, lęku, różnych obaw, bezradności, smutku. I warto z tymi uczuciami bardzo tak się nie bić, nie starać się ich w sobie tak bardzo zwalczyć, ponieważ to są uczucia naturalne w takiej sytuacji. I pierwszą taką rzeczą, którą możemy zrobić, to, to po prostu przyjąć, że, że takie uczucia w tym momencie mamy i że one są adekwatne do sytuacji. Tutaj można też rozróżnić, że czym innym jest lęk, gdy w życiu w różnych sytuacjach odczuwamy nadmierne napięcie nieuzasadnione. Natomiast teraz my bardziej odczuwamy strach, ponieważ te zagrożenia są realne i, i w związku z tym te uczucia też są takie bardziej prawdziwe. Nie ma co, co tych uczuć w sobie zwalczać, nie ma co z nimi się bić, ale w pierwszej kolejności je zaakceptować. I swojej takiej jakby poprawy stanu psychicznego można owszem szukać trochę w zmniejszeniu intensywności tych, tych emocji, które przeżywamy, ale bardziej w odnalezieniu czegoś głębszego, czyli bardziej jakiejś nadziei, bardziej takiego pozytywnego spojrzenia. Tak jak mówi prezydent Ukrainy, żeby, że życie zwycięży śmierć, światło zwycięży ciemność. Bardziej tego typu podejście może dobrze wpływać na, na nasze emocje. Warto też zadbać o to, żeby mieć jakąś chwilę na, na rozrywkę, na przyjemność. Oczywiście nie w takim sensie, że obok ludzie giną, że płaczą, a, a my będziemy jakichś przyjemności sobie szukali, ale bardziej tak, że, że właśnie jakaś rozrywka drobna, może nawet jakiś sport, może, yy, może powodować, że będziemy spokojniejsi, będziemy lepiej się czuli.
Informacje o wojnie na Ukrainie chcąc nie chcąc i tak docierają do dzieci, którym za wszelką cenę chcielibyśmy oszczędzić wzruszenia, smutku i niezrozumiałych dla nich emocji. Z nimi też trzeba o tym rozmawiać.
Wszędzie ta wojna u nas jest obecna, w takim sensie, że słyszymy samoloty, które latają i w dzień, i bardzo mocno słychać je w nocy. Widzimy na naszej obwodnicy jadące wozy bojowe czy na autostradzie. I dzieci też słyszą różne informacje z wiadomości, z radia, na placu zabaw, widzą różne zdjęcia, chociażby nawet w swoim telefonie. Także dzieci się z tym stykają. Ale jak dzieci się stykają z tym samym, to czasem nie wiedzą, co zrobić z taką trudną informacją czy z trudnym zdjęciem. A jeżeli Zdecydujemy się na to, żeby porozmawiać z dziećmi w domu, to możemy sobie zapewnić takie komfortowe warunki. Rodzic może zastanowić się, kiedy chce z dzieckiem porozmawiać i co mu chce przekazać. Ja myślę, że też warto mówić z dziećmi na ten temat, ale też mówić niewiele, tak? Można powiedzieć, że właśnie u naszych wschodnich sąsiadów jest wojna, można pokazać mapę, gdzie ten kraj leży. Można powiedzieć, że ten kraj jest w takiej sytuacji, że najechał na niego inny kraj, chce zdobyć tę ziemię. I myślę, że tyle, że nie ma sensu mówić o różnych scenach drastycznych, które dzieją się na tym terenie. Dziecko pewnie będzie różnie reagować, może zadawać pytania. Rodzic zdecyduje, tak, co chce powiedzieć, w jakim słownictwie, ile treści chce przekazać. Też bardzo cenne jest to, że rodzic jak rozmawia ze swoim dzieckiem, to widzi je, jest z nim. Jeżeli dziecko zacznie płakać, przeżywać, pytać się o różne sprawy, rodzic ma szansę być dzieckiem, wytłumaczyć mu to i towarzyszyć mu w tym. Myślę sobie, że, że też ta rozmowa o wojnie nie musi być przez cały, że tak powiem, czas, tak? Że jeżeli decydujemy się na taką rozmowę, to wyjaśnić dziecku, udzielić odpowiedzi na pytania, ale w adekwatny sposób, nie za dużo i tyle, tak? Dbać o to, żeby właśnie nie chodził cały dzień telewizor w domu z kanałem informacyjnym, żeby w internecie nie było za dużo treści, jak mamy włączony komputer czy w telefonie, że zadbać o to, żeby po prostu żyć codziennym życiem.
To, co odczuwają najmłodsi, w dużej mierze zależy od nas samych, mówi psychoterapeuta poradni psychologiczno-pedagogicznej w Ropczycach Robert Gutkowski.
My w rodzinie jesteśmy jak naczynia połączone. I z jednej strony możemy pomagać dzieciom przez to, co świadomie będziemy dla nich robili, jak będziemy z nimi rozmawiali, ale jednocześnie bardzo istotne jest także to, że nasze wszelkie gesty, słowa, to co robimy, jaką minę mamy, to także na dziecko wpływa. I gdy zadbamy o nasz stan psychiczny, to także będzie na dziecko wpływało. I właśnie biorąc pod uwagę to te takie bliskie połączenia między nami, dbanie o siebie jest także dbaniem o dziecko.
Podczas rozmów z dzieckiem tłumaczmy mu, że to, co się dzieje za granicą, bezpośrednio nie dotyczy nas samych.
Pokazywać dziecku, że my żyjemy w wolnym kraju, gdzie jest spokój. Można powiedzieć dziecku o na Organizacji Narodów Zjednoczonych, przede wszystkim o NATO, jak chroni nas ten sojusz, o Unii Europejskiej, pokazać to też trochę na mapie, pokazać, że u nas jest spokój i żyjemy w kraju, gdzie możemy chodzić do szkoły i do pracy.
Rodzice i opiekunowie dzieci muszą szczególnie uważać na to, aby nie przenosić złych emocji związanych z wojną na Ukrainie na swoje relacje z pociechami.
W takich sytuacjach, gdy widzimy, że cierpią osoby niewinne, że tyle złego się dzieje, w nas budzi się gniew. I gniew jest uczuciem naturalnym. My możemy w związku z tym także przy dzieciach różne rzeczy mówić pod wpływem właśnie gniewu. Ale trzeba być bardzo ostrożnym, bo co innego, jeżeli porozmawiamy między sobą wśród osób dorosłych, tak, damy upust jakoś swoim emocjom, To będzie coś całkiem innego, ale dziecko, które będzie słyszało, że na przykład życzymy źle, tak, że, że chcemy, żeby coś złego komuś się stało, przywódcy Rosji i tak dalej, to na dziecko będzie źle wpływało, bo dziecko do końca jeszcze tak nie rozróżnia jako osoba dorosła tego, co jest emocją, a tego, co jest taką postawą. I my, dając upust swoich emocji, u dziecka możemy kształtować postawę nienawiści, a to byłoby dla niego też bardzo szkodliwe, na to musimy bardzo uważać. Zamiast tego lepiej kształtować taką postawę empatii i z jednej strony właśnie przez takie nastawienie na współczucie tym osobom, które cierpią, ale także przez to, że wspólnie z dzieckiem coś zrobimy. Tak, poprosimy, żeby dziecko jakąś swoją zabawkę przekazało, może z oszczędności swoich coś, możemy z dzieckiem pójść na zakupy, kupić te rzeczy, które później przekażemy do odpowiednich punktów. I bardziej tutaj iść w kierunku właśnie takiej rozbudzania wrażliwości, a być ostrożnym, żeby nie, nie budzić u dziecka nienawiści, bo wtedy właściwie sami podobni możemy się stać i, i tak u dziecka coś złego też kształtować.
Sytuacja za wschodnią granicą sprawia, że coraz częściej zadajemy sobie pytania, na które ciężko znaleźć nam odpowiedzi. Nie potrafimy zrozumieć, dlaczego tak się dzieje i jak to się skończy. W momentach bezradności ukojenie możemy znaleźć w sferze duchowej.
Jeżeli jesteśmy osobami wierzącymi, to, to warto modlić się, dlatego że tam możemy znaleźć właśnie takie większe uspokojenie, większą nadzieję na, na rozwiązanie tych sytuacji. A od strony nawet takiej emocjonalnej, psychologicznej, różaniec na przykład jest taką modlitwą, która ma i wartość duchową, ale jednocześnie ma także wartość psychologiczną ze względu na, moton-, na monotonność powtarzania modlitwy, więc warto choćby po to sięgnąć, warto modlić się z dziećmi, bo wtedy wspólnie się coś przeżywa i dzieci zyskują też informacje, jakoś uczestniczą w tym, co się dzieje, ale od takiej lepszej strony.
Szukając informacji na temat aktualnej sytuacji na Ukrainie, pamiętajmy, żeby robić to ostrożnie.
Rosyjska agresja. Armia Federacji Rosyjskiej atakuje ludność cywilną na Ukrainie.
Media, aby wzbudzić ciekawość odbiorców, często korzystają z drastycznych zdjęć, filmów, a także słownictwa, przez co nasilają nasz niepokój.
Na razie nie ma kontynuacji rozmów pokojowych. Ukraina wygrywa wojnę informacyjną. Hakerzy.
Róbmy to z głową. W chwilach kryzysu warto skorzystać z pomocy specjalistów.
Dzień dobry, witam. W czym mogę Pani pomóc? W jakiej sprawie Pani do mnie dzwoni?